Skąd czerpie pan pomysły na występy sceniczne?
Oj, skąd? Z życia, z obłoków, ze słońca, z ulicy. Jadę, widzę, patrzę, słucham radia. A oczywiście no też y, czasami oglądam programy publicystyczne poświęcone, no niestety, polityce w większości.
Rzeczywistość pana bawi, wzrusza czy smuci?
Ona mnie i, i bawi, i wzrusza, i, i smuci. To jest tylko kwestia proporcji, e, czego jest więcej w zależności od sytuacji. A coraz częściej mnie niestety smuci. Wolałbym, żeby mnie częściej bawiła, ale mnie teraz bardziej smuci.
Jak ocenia pan Mrocze, nową halę?
Wszedłem, zobaczyłem, zobaczyłem, tu powiedziałem chyba, to pewnie dyrektor, nie wiem, bo mówię sobie, matko jedyna, przecież to była kiedyś Polska w ruinie, a tu nagle taka dobra zmiana. Nie wiem, od kiedy tutaj trwa ta dobra zmiana. Jeżeli od dwóch lat, no to pogratulować. Jak od czterech, no to nie ma czego.
Kiedy był pan ostatnio u fryzjera i czy to prawda, że pan bywa?
Nie, no czasami bywam. Ostatnio mnie, ostatnie lata to mnie żona co jakiś czas prowadzi, żeby troszeczkę poskromić. To właśnie przed chwileczką to Państwo nie widzieliście, chciałem się lekko uczesać, bo nie byłem pewny, bo prosto z, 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 z dwora przyleciałem, więc, więc chciałem się uczesać, nie wiedziałem jak, no ale mówię sobie, a już niech tak będzie jak jest, więc nie wiem jak wygląda.
Dziękuję serdecznie.
Nie zdążyłem nawet się upomnieć. Chciałem sobie poprawić tak zwaną... Dzień, dzień dobry, dzień dobry Państwu. Dzień, nie wiem, ja tutaj słyszałem przez drzwi, bo tak stoję tam przy tej szparze i stoję. I słyszałem, że, że podobno nie będzie nudno. No to niech przyjdzie tu dyrektor. Jak już tak powiedział, to niech to bierze na siebie. Koniec. Powiedziałem dzień dobry, tak, powiedziałem dzień dobry, tak. Jak? Powiem wam tak, zrobiłem sobie krótki spacer. Mówię tak, zobaczę, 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 gdzie jestem, bo tak zawsze lubię wiedzieć, gdzie jestem, co to za miejsce jest. Ale, to, to, ale ta hala odpicowana jak? Nie wiem, to naprawdę. Kto to otworzył, nie wiem, to pani Szydło otworzyła dwa lata temu? To mój, jakaś do, naprawdę dobra zmiana. Dobra, dobra, dobra. No, do, no dobra. Co chciałem powiedzieć, e, naprawdę, so, no, można, ła, i tak idę, idę, idę. I ktoś tak przechodzi obok, tak za mną się odwraca i słyszę tak, ty, Krysiak, Krysiak idzie, Krysiak idzie, Krysiak idzie. Ja mówię, nie idzie, tylko kroczy. Do mnie kroczy, bo jest w mroczy. I mówię tak, a potem wróciłem tak, oj, muszę jakiś napisać, to jest najkrótszy wiersz, jaki napisałem. Mało piszę. Ale napisałem krótki wiersz. Uważajcie teraz.
Przydała się taka muzyka, no ale tam nie ma. Urocza, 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 miasto i gmina Mrocza. Można ładnie? Oczywiście tak. Powiem wam tak, ledwo stoję, troszeczkę mi się nogi trzęsą, bo tam ćwiczyłem. Podniosłem za jednym razem taki jeden malutki talerzyk i mam dosyć. E, więc tak, co jeszcze? Te wszystkie rej, rejony wcześniej, no naprawdę ja patrzę, a tu stoją takie dwa żurawie, i to ile? pięćdziesiąt metrów od drogi, a jakaś gęś taka jakaś kolorowa, no kurka wodna. Naprawdę tu jest pięknie, pięknie. Gdzieś tu w ogóle jeździcie, coś, ktoś się tu, coś chodzi po tych łąkach, szuka tego, co się wkręca w skórę. Coś chodzicie, korzystacie z tego, czy nie? W ogóle to burmistrz ty jakoś tym kieruje tym wszystkim tutaj? Burmistrz, słyszałem, że chorowity. Mało, mało widocznie powietrze. Mało chodzi, trzeba go więcej z miasta wypuszczać. No wiecie co, no żeby tam... Trzeba stawiać na zdrowie, a nie tam chorowitego lesiunia. Niech się kuruje, kuruje, bo niedługo będą wybory samorządowe i nie może w tym stanie naprawdę startować. No. Trzeba się podleczyć troszeczkę. Pójść pospacerować tego. O Jezus. Także nie, teren jest super, naprawdę piękny. Ja mówiłem dzień dobry czy nie? Tak. Mówiłem, tak czy nie? Tak. Super. Najpierw zobacz. Boże, żeby tu się nie zapaliło nic. Te dymy.